Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie, ja jestem Kat i dzisiaj mam dla Was book tag. Wchodzimy pomału w okres podsumowań, zbliża się koniec roku, więc pomyślałam, że dobrym filmem na teraz będzie End of the Year book tag. Kolejna edycja, już parokrotnie robiłam go na kanale, bo on w taki skondensowany sposób pozwala właśnie ten rok czytelniczo trochę podsumować i trochę zaplanować kolejny. Pierwsze pytanie dotyczy tego, czy jest jakaś książka, którą zaczęłam w tym roku i którą koniecznie w tym roku chciałabym skończyć. Na pewno jest taka seria, bo wzięłam sobie na barki challenge pod tytułem przeczytam całą serię z chyłką, żebyście Wy nie musieli. Jestem po 13 tomach, przede mną jeszcze 3, czyli 14, 15, 16, przynajmniej jeżeli chodzi o te, które już zostały wydane. Powiem tak, jeżeli miałabym to czytać sama z siebie i dla siebie, bez tego challenge'u, to dawno bym się już poddała i dawno bym tą serię porzuciła. Natomiast z racji tego, że robię ten film, to próbuję wytrwać w tym postanowieniu, przeczytać faktycznie całość, ale wnioski są interesujące, więc jeżeli jesteście ich ciekawi, to myślę, że już mogę Was zaprosić na odcinek w grudniu. Postaram się, żeby właśnie w tym vlogmasowym czasie ten film się pojawił. Faktycznie ja przeczytam, żebyście po prostu Wy się nad tym nie musieli męczyć. Poza tym, jeżeli chodzi o książki, które mam w planach, ale jeszcze ich nie zaczęłam, na pewno chciałabym, jeżeli starczy czasu, przeczytać Grzeczną dziewczynkę zepsutą krew, czyli kontynuację Przewodnika po zbrodni według Grzecznej dziewczynki. To jest thriller młodzieżowy, właściwie taki kryminału thriller młodzieżowy, w którym główna bohaterka interesująca się sprawami kryminalnymi rozwiązuje pewne zagadki w jej mieście. Pierwszy tom bardzo mi się podobał, więc mam nadzieję, że uda mi się zabrać za kontynuację. I drugą taką książką jest Wysłuchaj mnie Tess Gerritsen, czyli 13. tom serii Rizzoli Isles. Natomiast nie trzeba tych części czytać chronologicznie, jedna po drugiej, tak jak wychodzą, a w związku z tym, że współpracuję z wydawnictwem Albatros przy promocji tej książki, no to oczywiście ten tytuł chciałabym również przeczytać. Natomiast mam tym razem rozgrzebanych również kilka tytułów, które zaczęłam i do których trochę się nie mogę zebrać do powrotu do nich, czyli na przykład Max Czorny i Spirytystka. Nie czyta mi się równie dobrze co pierwszy tom, to jest kontynuacja Mortalisty. Dotarłam do strony 128, ale nie wciąga mnie ta historia tak jak pierwszy tom. Niby sprawa jest makabryczna, niby dużo się dzieje i powinno mnie to interesować, ale nie mogę złapać tego haczyka, więc do tej książki na pewno będę chciała wrócić. No i planuję też wrócić do Wyboru matki Małgorzaty Garkowskiej, bo tutaj z kolei dotarłam do strony 68 raptem, zaraz po premierze zresztą, i leży ta książka u mnie już parę miesięcy, trochę jak taki wyrzut sumienia. Chciałabym ją w końcu przeczytać, bo ten początek nie był zły, podobał mi się, ale jakoś ciągle nie mogę się do niej zabrać. Także to jest na pewno plan jeszcze na ten rok, żeby właśnie te dwie książki dokończyć. W audiobooku mam też zaczętych kilka, na przykład Opowiem o Tobie gwiazdom. Tutaj dotarłam do 24%, przesłuchałam 2 godziny 15, zostało mi 7 godzin. Zaczęłam też słuchanie Rekwiem dla analogowego świata, zostało mi niespełna 3 godziny. To jest taka książka mocno nostalgiczna, mocno osadzona w latach 90., Ale ja szczerze mówiąc nie próbuję się w niej doszukiwać sensu. Nie słucham jej dla fabuły, słucham dla lektora. Leci gdzieś tam w tle, natomiast nie przywiązuję się jakoś bardzo mocno do fabuły. Jak zaczynałam, to faktycznie mnie interesowała, natomiast czym dalej, tym po prostu mam takie poczucie, że coraz mniej mnie to obchodzi. Brzęczy w tle, jest miło, ale zupełnie niezobowiązująco. Drugie pytanie to, czy mam w planach jesienną książkę, która pomoże mi odpowiednio nastroić się na końcówkę roku. Wiecie już chyba, że ja nie jestem czytelnikiem sezonowym, raczej powiedziałabym, że jestem czytelnikiem humorzastym. Jaką książkę mam ochotę przeczytać, to taką w danym momencie czytam. Mam oczywiście jakiś TBR ułożony na potrzeby filmów, bo filmy planuję z dość dużym wyprzedzeniem, więc wiem mniej więcej, co będę czytać. Nie są to książki związane zazwyczaj z porami roku, także jesiennej książki jako takiej nie mam. Zaczęłam już pomału wchodzić w książki zimowe. No i właśnie, i kolejną książką, którą zaczęłam, a o której nie powiedziałam przy poprzednim pytaniu, jest Telefon od Mikołaja Magdy Witkiewicz. Też zaczęłam czytać, żeby właśnie zacząć się wyrabiać z tymi książkami świątecznymi. Pomału już w nie wchodzę, natomiast tego klimatu świąt jeszcze całkowicie nie czuję. Więc one tak pomału mnie przenoszą właśnie do tych świątecznych, do tego świątecznego okresu, ale na razie bez jakiegoś takiego większego odczuwania tego klimatu. Także jesiennej książki jako takiej nie mam, właśnie wchodzę już w te zimowe, ale nie czuję ich jeszcze. Pytanie numer 3. Czy jest jeszcze jakaś tegoroczna premiera, na którą czekasz? Wydaje mi się, że chyba nie. Nie widziałam co prawda jeszcze zapowiedzi wydawniczych na grudzień, jeszcze nie próbowałam sobie robić zestawienia. Oczywiście będzie taki film na początku grudnia i wtedy też będę się tym premierom przyglądać. Natomiast wydaje mi się, że wydawnictwa nam troszkę w grudniu odpuszczą, że tych interesujących premier będzie mniej, więc to też będzie dobrze się składało z moimi planami na grudzień, bo mimo tego, że mam spore plany czytelnicze, to one raczej nie obejmują nowości. Także może nawet lepiej, żeby nie wychodziło nic takiego szałowego, co bardzo będę chciała przeczytać, bo będę mogła się skupić na wyczytywaniu tych książek, które w ciągu roku miałam w planach przeczytać i które mi się nie udało, z którymi mi się nie udało gdzieś tam zapoznać. Bo premier w tym roku była cała masa i ja mam cały czas, słuchajcie, poczucie takiego książkowego FOMO, że nie zdążę po prostu z tymi wszystkimi premierami. Żywot książki jest generalnie bardzo krótki, ten taki byt w naszej świadomości. Dzisiaj nie mówi się już o książkach, które ukazały się rok temu, 2 lata temu czy 5 lat temu. Chyba że były to jakieś bardzo głośne tytuły, takie, które naprawdę masa osób czytała. No, ale mimo wszystko, no, robi się lista tych książek, które właśnie no, w każdym miesiącu przynajmniej kilka jest interesujących. Na koniec roku ta lista jest olbrzymia. Okazuje się, że 90% z nich nie miało się szansy przeczytać, czytając też inne książki. I ja mam cały czas po prostu to książkowe poczucie FOMO, że coś mnie omija, że na pewno wśród tych książek, po które nie sięgnę, są jakieś niesamowicie dobre tytuły, które być może się nie przebiły promocyjnie, być może ja po prostu nie miałam czasu po nie sięgnąć i tak dalej, i tak dalej. I ciągle mam to poczucie, że się nie wyrabiam.
Walczę z tym oczywiście, staram się wyczytywać też te starsze książki, staram się do nich wracać, ale no siłą rzeczy nie da się przeczytać wszystkich i trochę mnie to uwiera jak kamień w bucie. Także w grudniu będę trochę próbowała nadgonić, a jednocześnie mam spore plany, jeżeli chodzi o filmy, więc nie wiem, jak to wszystko pogodzić. Jeżeli macie jakiś patent na właśnie książkowe FOMO, możecie się nim podzielić w komentarzu. Kolejne pytanie dotyczy tego, o czym właściwie już powiedziałam, czyli jakie trzy książki chcesz przeczytać przed końcem roku. Oprócz tego, o czym mówiłam w pytaniu pierwszym, czyli oprócz Grzecznej dziewczynki zepsutej krwi i oprócz Wysłuchaj mnie i serii z Chyłką, na pewno będę chciała czytać książki do konkretnych filmów, czyli na przykład w grudniu, to już mogę Wam zdradzić, będę po raz kolejny robić konfrontację z Goodreads Choice Awards. Czekam na ogłoszenie wyników, czekam, aż dowiemy się, jakie książki wygrały w poszczególnych kategoriach i kilka z tych kategorii znowu wybiorę do przeczytania. Będą też książki świąteczne, o których będę mówić z gościem. Chciałabym też zrobić drugą część filmu z najlepszymi, czy też najpopularniejszymi młodzieżówkami ostatnich lat, bo bardzo fajnie przyjęliście ostatni odcinek, pisaliście, że chcecie kontynuacji, więc kujemy żelazo póki gorące i będę chciała zrobić kolejną odsłonę tego filmu w grudniu, jeżeli oczywiście starczy czasu. No, będzie trochę tego, także na pewno książek do czytania w grudniu mi nie zabraknie. Chciałabym oczywiście też podgonić to, co się nie udało w ciągu roku, to, co pewnie też wyjdzie w grudniu, więc myślę, że będę miała czym się zajmować. Pytanie numer 5 to, czy masz w planach jakąś książkę, która może zostać Twoją ulubioną książką tego roku? Na pewno nie ulubioną jako jedyną, ale myślę, że jeżeli uda mi się w końcu zabrać za Łańcuch z żelaza, który leży na tych półkach jak wyrzut sumienia, to może znaleźć się w topce roku. Tak jak zwykle książki Cassandry Clare. Ja uwielbiam to uniwersum, ale szczerze mówiąc, w ostatnim czasie jestem nim troszeczkę zmęczona. To znaczy, nie sięgam po te książki już z takim entuzjazmem jak kiedyś. Kiedyś jak wychodziły książki Cassandry Clare, to ja biegłam do księgarni tego dnia, kiedy była premiera, albo zamawiałam w jakimś preorderze, jak już miałam świadomość tego, że czasami bywa taniej i że generalnie w księgarniach internetowych jest taniej niż stacjonarnie, ale kiedy nie wiedziałam, to po prostu biegłam do księgarni i w dniu premiery ja siadałam i czytałam. Mnie nie było dla świata. A w ostatnim czasie, jak pojawiają się właśnie kolejne książki z tego uniwersum, kolejne książki autorki, no to kupuję, stawiam na półce, czasami nawet zamawiam jakieś ładne wydanie, na które w danym momencie mam ochotę, ale żeby się zmobilizować do lektury, to już jest dużo, dużo trudniej niż kiedyś. Także ten łańcuch z żelaza leży jak wyrzut sumienia. Ciągle sobie obiecuję, że się w końcu za niego zabiorę. Może w końcu to będzie ten moment w grudniu, natomiast nie chcę obiecywać, bo też obiecywałam Wam reading vloga i tak dalej, ale jakby nie mogę się wewnętrznie zmobilizować. Jakoś nie to, że nie interesuje mnie już ta historia, nie to, że przeraża mnie objętość, bo grube książki nie robią na mnie wrażenia, ale jakoś po prostu nie mam tej wewnętrznej potrzeby wracania do książek Cassandry Clare. Także nie wiem, czy ja się zepsułam, czy się zestarzałam, czy o co chodzi, ale jeżeli w końcu po tą książkę sięgnę w grudniu, to ma szansę pojawić się w topce. I tym sposobem w miarę płynnie możemy przejść do ostatniego pytania, czyli czy poczyniłam już jakieś czytelnicze plany na kolejny rok.
Ja nie jestem człowiekiem planu, to znaczy uwielbiam planować różne obszary życia, ale w książkach to planowanie mi się nigdy nie sprawdza. Ja sobie mogę założyć na początku roku coś, a na koniec wychodzi zupełnie co innego. Świetnym przykładem jest ten rok, kiedy powiedziałam, że będę czytać mniej, będę się skupiała na innych rzeczach pozaksiążkowych, na innych zainteresowaniach itd., itd. No i faktycznie okazało się, że się skupiłam na innych zainteresowaniach, robiłam inne rzeczy, więcej wychodziłam do ludzi, więcej robiłam fajnych rzeczy po prostu też poza książkami, a jednocześnie przeczytałam dużo więcej niż w zeszłym roku. W zeszłym roku przeczytałam chyba 140 książek, w tym momencie jestem na 180 chyba i podejrzewam, że do końca roku spokojnie 200 wybiję, więc żadnych planów liczbowych sobie nie zakładam, natomiast pewne plany oczywiście mam związane z filmami. Też ostatnio Was pytałam na Instagramie o feedback dotyczący filmów, bo planuję już kolejne miesiące, planuję to, jakie serie i jakie filmy zostają, z którymi się pożegnamy, więc jeżeli też chcecie uczestniczyć w jakimś sensie w tym wyborze, to dajcie znać w komentarzu, które filmy lubicie oglądać, które serie, jakich filmów chcecie oglądać więcej, czy krótkich, czy dłuższych, czy bardziej vlogowych, czy bardziej pogadankowych. Dajcie znać, bo to mi oczywiście pomaga układać te plany. No i w toku układania oczywiście tych planów też kolejne książki gdzieś tam mi się kształtują. Natomiast chyba w tym roku po prostu, znaczy na kolejny rok, nie będę sobie zakładać żadnych takich ambitnych TBR-ów na zasadzie, nie wiem, 24 książki do przeczytania, nie, to będzie 23 w 2023 roku, albo ileś książek do jakiegoś tam momentu, czy też tych TBR-ów sezonowych też nie bardzo chcę robić, dlatego że ja po prostu ich się nigdy nie trzymam. U mnie jedyna forma TBR-u, jaka się sprawdza, to jest TBR pod konkretne filmy, a i tak między te książki TBR-owe wplatam inne, dorzucam to, na co mam w danym momencie ochotę i to chyba powoduje, że mi się najzdrowiej do tego czytania podchodzi. Mam mniejszą presję, jak czytam równomiernie to, co chcę i to, co poniekąd muszę, co jest związane z pracą, czy z filmami, czy z czymkolwiek. Jak sobie to równoważę, to nie mam przesytu. Mimo tego, że cały czas siedzę z książkami, to mam poczucie, że mogę też przy nich odpocząć, bo czytanie nie jest już tylko obowiązkiem, tak jak było na przykład w zeszłym roku, czy jeszcze 2 lata temu, gdzie czułam, że faktycznie to czytanie momentami mnie przytłacza, bo nie mam oddechu od tego czytania. A teraz wiem, że mogę pracować w książkach, mogę czytać książki dla relaksu i mogę też robić zupełnie inne rzeczy i z tym czytaniem też się wyrobię. I to tyle, jeżeli chodzi o wstępne podsumowanie. Oczywiście te bardziej dokładne będę jeszcze robić. Będzie film o wszystkich książkach, które czytałam w tym roku. Będzie zestawienie najlepszych, najgorszych, więc na te dokładne statystyki Was jeszcze zaproszę. Jeżeli macie już jakiś plan na kolejny rok czytelniczy, oczywiście jakiś obrany kierunek, to dajcie o nim koniecznie znać w komentarzu. Napiszcie, co planujecie przeczytać.
Albo jaką książkę do końca tego roku jeszcze planujecie skończyć. A jeżeli macie jakieś uwagi dotyczące filmów, którymi chcielibyście się podzielić, również napiszcie mi w komentarzu, które serie lubicie, z którymi się już możemy pożegnać, czy wolicie krótkie odcinki, długie odcinki, vlogowe, pogadankowe. Dajcie znać, bo to mi oczywiście pomaga układać plan na kolejne odcinki. Jak wiem, co chcecie oglądać, to jest mi dużo łatwiej planować. Zwłaszcza, że moje czytanie też w dużej mierze się zmienia. Bardzo mocno wchodzę w pracowe czytanie, że tak powiem, mniej czytania rozrywkowe, no i też nie czytam już tak dużo młodzieżówek jak kiedyś, nie wiem, czy to Wam pasuje, więc dajcie znać, bardzo chętnie przyjmę Wasze uwagi. Tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli nie widzieliście ostatniego, znajdziecie go tutaj, poniżej opcja subskrypcji kanału, a my widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!